W tej prezentacji pokażemy, jak w edytorze tekstów Microsoft Word wykonać projekt prostej oferty. Może to być na przykład oferta usług zakładu fryzjerskiego. Zajmiemy się tutaj formatowaniem właściwości tekstu akapitowego oraz skorzystamy z pomysłów graficznych już zaprojektowanych wcześniej w innych przykładach. Będziemy musieli dokonać tu małej korekty, jakiegoś przeskalowania, ale już nie będziemy się na tym tak długo zatrzymywać. Zaczynamy. Uruchamiamy nasz edytor tekstów Microsoft Word. Pracę zaczynamy od wybrania odpowiedniego układu strony i sprawdzenia lub wybrania marginesów. W tym projekcie również będziemy ustawiali marginesy po półtora centymetra na stronę, na każdą stronę. Tutaj ostatnio używane mamy właśnie półtora, więc możemy od razu skorzystać i kliknąć. Zastosujemy wypracowany w innych przykładach styl graficzny. W tym celu skopiujemy pewne fragmenty z wcześniejszych przykładów. W tym celu otwieramy przycisk pakietu Office i za pomocą menu Otwórz otworzymy wcześniej zapisany przykład. Tutaj skorzystamy z, z pracy pod tytułem Kupony rabatowe. Czekamy na otworzenie się dokumentu. Ponownie przełączamy się na naszą czystą kartkę, wybieramy widok, przełącz okna dokument i zaczynamy projektowanie. Skorzystamy z tego samego pomysłu co wcześniej. Wstawimy tabelkę, która ułatwi nam uporządkowanie naszego układu graficznego. Nagłówka. Tabela, dwie komórki. Określimy sobie wielkość komórek. W tym celu wybieramy tabelę i ustawiamy się na układ. Pierwsza kolumna będzie miała pięć centymetrów szerokości, a druga będzie miała trzynaście, co możemy od razu tutaj zamiast przewijać to wpisać z klawiatury trzynaście i nasza tabelka rozciąga się od marginesu do marginesu. Zaczynamy tabelkę wypełniać treścią. Powiększymy sobie widok troszeczkę, tak żebyśmy widzieli ją na całą stronę. I w tej części będzie tu miejsce na logo firmy u Joanny. To zrobimy na razie pusty wiersz. Drugie będzie salon fryzjerski.
Enter. No, wpiszemy niektóre dane. Trwała. Ulica Przykładowa trzynaście, siedemdziesiąt, sto dwadzieścia trzy Szczecin. Oczywiście dane są wymyślone. Prosimy się na nie nie kontaktować. Telefon plus czterdzieści osiem sześćset dwa sto dwadzieścia trzy czterysta pięćdziesiąt sześć. Otwarty poniedziałek, piątek, dziewiąta, zero, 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 zero do osiemnasta trzydzieści, sobota dziewiąta zero zero do czternasta trzydzieści. Tutaj też stosujemy sposób pracy taki, że najpierw wpisujemy suchy tekst, a dopiero później formatujemy jego wygląd. Oczywiście można od razu wybierać format, jeżeli mamy już gotowy pomysł, ale tutaj pokażemy najpierw, że najpierw wpisujemy, a później dopiero formatujemy. No to zaczynamy formatować. Przełączamy się na narzędzia główne i na pewno cały tekst myślę, że będzie w jakimś kolorze. Czcionka tutaj będzie na ciemnym tle, więc zrobimy ją dość jasną. Wybierzemy wypełnienie tabeli od razu właśnie ciemny kolor, żeby był od razu efekt widoczny. Ten fragment tekstu znacznie powiększymy. W końcu jest to fragment tytułu, nazwy firmy, może nawet jeszcze więcej. I pogrubimy. Wszystkie tutaj te akapity zaznaczymy. Zrobimy im jedno wielkie wcięcie, żeby też to jakoś ładnie wyglądało. Odstęp troszkę od krawędzi tabeli. Tutaj poprawimy to, co nam autokorekta zmieniła oraz sformatujemy godziny troszeczkę inaczej niż dotychczas. Zrobimy indeks górny, zaznaczamy i wybieramy indeks górny, zaznaczamy, wybieramy indeks górny, zaznaczamy, wybieramy indeks górny.
Teraz przełączymy się na nasz inny, wcześniej przygotowany przykład i skopiujemy obiekt WordArt. W tym celu zaznaczymy go i z menu kontekstowego wybierzemy kopiuj, a następnie przełączymy się z powrotem na nasz projektowany dokument i po wskazaniu myszką miejsca, w które chcemy wkleić, znaczy akapitu, w którym chcemy wkleić, z menu kontekstowego, czyli kliknęliśmy prawy klawisz myszki, wybieramy wklej. Obiekt WordArt został wklejony w takim miejscu jak w innym projekcie, więc musimy tutaj go trochę przesunąć do nowej pozycji. Zrobiłem to ciągnąc go myszką. Przed akapitem salon, w którym jest tekst salon fryzjerski, dobrze byłoby zrobić troszeczkę odstępu, czyli zwiększyć odstęp przed akapitem. Przełączymy się na układ strony i możemy tutaj wybrać akapit i na przykład dodać troszeczkę miejsca, czy na przykład trzydzieści punktów, a przy okazji w następnym akapicie trzy punkty przed, troszeczkę odstępu, a w kolejnym trzy przed i na przykład dwanaście po. Nasz tutaj ten cały jakby nagłówek ozdobny naszej oferty zaczyna już powoli jakoś tam wyglądać. A myślę, że powiększymy jeszcze nasz obiekt ozdobny WordArt, czyli to nasze logo firmy. Widać, tutaj trzeba będzie dodać jeszcze troszeczkę przed następnym wierszem odstępów. Możemy to zrobić albo korygując odstęp przed, albo w sensie w poprzednim wierszu po prostu dodać jeszcze pusty wiersz. No i tak trzeba będzie tutaj to widzę, że przesunąć. A może jednak tutaj poregulujemy troszeczkę odstępem akapitu. Teraz mm, przełączymy się na wcześniejszy przykład. Widok, przełącz okna, inny dokument. Zaznaczamy obiekt graficzny ClipArt, znaczy jakąś grafikę, którą wstawiliśmy z menu kontekstowego, czyli po kliknięciu prawym klawiszem myszki wybieramy kopiuj. Przełączamy się ponownie na nasz dokument i w miejscu wskazanym przez kurs, kursor myszki wklejamy obiekt wklej. Przydałoby się go jeszcze troszeczkę rozciągnąć. O, tabelka nam się powoli rozszerza, powiększa, robią się odstępy. Może czasami trzeba jeszcze tutaj to wszystko dopracować. Powiększymy troszeczkę, żeby to jakoś wszystko wyglądało. No, pozostało nam jeszcze kilka małych drobiazgów. Tutaj zaznaczymy tabelkę. Z menu projektowanie przełączymy się na rysowanie obramowań i wybierzemy kolor nie automatyczny czarny, tylko taki, w jakim jest zrobione tło tabeli, czyli czerwony, i przełączymy się, żeby to ładniej współgrało ze sobą.
Po kilku małych poprawkach nagłówek naszej oferty mógłby wyglądać tak. Na pewno warto byłoby w tym momencie zapisać już naszą pracę na dysk, bo teraz jeszcze mamy dokument, który nie został zapisany. Widać, że jest to dokument pierwszy, więc otwieramy przycisk Microsoft Office i wybieramy polecenie Zapisz. Po wybraniu katalogu, w którym chcemy to zapisać, nadajemy nazwę, tutaj Salon fryzjerski u Joanny i to będzie tym razem oferta. Takiej nazwy jeszcze nie było, więc zapisujemy. Teraz przystępujemy do dalszej pracy. Będziemy wprowadzać i formatować tekst akapitowy. Naszą ofertę rozpoczniemy tutaj od wypisywania zakresu naszych usług. No to napiszmy usługi fryzjerskie. Enter. Tutaj też oczywiście postępujemy w taki sposób, że najpierw wprowadzamy tekst, dopiero później zaznaczamy i formatujemy. Oczywiście możemy najpierw wybrać krój czcionki, wielkość i inne atrybuty i dopiero pisać, ale ja postępuję akurat na odwrót. Wpisuję tekst na ustawieniach domyślnych, a później dopiero nadaję mu żądany kształt. Jako że w tym przykładzie nie chodzi o wprowadzanie tekstów, tylko bardziej zajmujemy się jego sformatowaniem, więc ja skorzystam już z przygotowanego wcześniej tekstu. W innym dokumencie zaznaczyłem fragment tekstu myszką, następnie wydałem polecenie kopiuj, a tutaj w miejscu, w którym chcę to wkleić, ustawiam kursor myszki, klik, klikając i wybieram polecenie wklej. W ten sposób wpisywanie mam już za sobą, a tutaj zajmę się formatowaniem tekstu. Przypatrzmy się, jak tekst został wpisany. Zobaczmy, jak został podzielony na akapity. W tym celu wybieram tutaj ze wstążki narzędzi głównych przycisk Pokaż znaki niedrukowane i wyświetlają nam się takie odwrócone literki P. Oczywiście nie na, nie na, nie na końcu każdego wiersza, ale na końcu każdego akapitu. Akapit jest to część tekstu, która została zakończona naciśnięciem klawisza Enter. I właśnie te naciśnięcia są tutaj pokazane za pomocą tych znaczków końca akapitu. Przypominam to dlatego, że za chwilę zajmiemy się właśnie formatowaniem właściwości akapitu i tutaj musimy dobrze zrozumieć, co to znaczy akapit. Czyli jeszcze raz, akapit jest to fragment tekstu do naciśnięcia klawisza Enter. Czyli tu mamy pierwszy akapit, drugi akapit ma troszeczkę więcej linijek, czyli dwie. Kolejne akapity tutaj mamy, które są pojedynczymi wierszami i następny akapit, który ma jeszcze więcej linijek i tak dalej. O, wyłączmy sobie te znaki niedrukowalne, żeby troszkę nam nie przeszkadzały. Wiemy, gdzie są nasze akapity i przystępujemy do formatowania naszego tekstu.
Zaznaczymy cały tekst, wszystkie akapity, czyli ciągniemy myszką i puszczamy na koniec. I tutaj sobie wybierzemy kolor taki, który będzie odpowiadał naszemu projektowi. Całość w jednej takiej ciepłej tonacji. Na przykład wybierzemy sobie dla wszystkich literek, dla całego tekstu kolor czerwony. Korzystając od razu, że mamy zaznaczony ten cały tekst, te wszystkie akapity, to od razu zwiększymy dla całego tego tekstu krój czcionki. Przy okazji może od razu też dla całości, znaczy dla wszystkich tych zaznaczonych tekstów, fragmentów tekstu zmienimy odstępy po akapicie. Tutaj przełączyłem się na pasek, na wstążkę układ strony i wybieram odstępy po sześć punktów. Teraz już będziemy zajmować się pojedynczymi akapitami, więc odznaczam to zaznaczenie, klikam gdziekolwiek i będę zaznaczał pojedyncze akapity. Akapit możemy zaznaczyć, ciągnąć, zaznaczając myszką, ciągnąc. Oczywiście teraz zaznaczyłem dwa akapity, lub klikając dwa razy na lewym marginesie przy danym akapicie. Więc zaznaczmy akapit pierwszy, usługi fryzjerskie. Dla całego tego akapitu y, zmienimy odstępy przed i po akapicie. Y, Podamy zero, przed ustawimy na dwanaście punktów. Y, Zmienimy też dla zaznaczonego tekstu wielkość czcionki. Wybierzemy dwadzieścia cztery i na przykład jako, że to jest jakiś taki tytuł, pogrubimy, żeby dobrze się odcinał od reszty. Wyrównanie akapitu pozostawimy tak jak jest do lewej. Zresztą ono na razie domyślnie zostało ustawione dla wszystkich pozostałych. Teraz dla kolejnego akapitu zaznaczymy go stojąc w tym akapicie kursorem, no, lub cały akapit zaznaczając, klikając po lewej stronie, wy, wybierzemy wyrównanie od do, czyli tak zwane wyjustowanie i jak widać tekst został rozciągnięty od lewego do prawego marginesu, z tym, że ostatni wiersz zawsze już pozostaje ucięty. Tutaj przy okazji poprawimy jakiś błąd. Teraz możemy skorzystać z narzędzia malarz formatów i przekopiować wybrane formaty na inne fragmenty tekstu. W tym celu zaznaczamy interesujący nas fragment tekstu, z którego formaty będziemy chcieli przekopiować, czyli tak jakby maczamy pędzel malarza formatu w tym jakby kształcie, w tej, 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 w tych właściwościach. Robimy to naciskając jednokrotnie przycisk malarza formatów. Jednokrotnie, bo będziemy tylko jednorazowo to wykorzystywać, nie w, nie w sposób trwale, trwały dla większej ilości akapitów. I teraz proszę zauważyć, że kurs, przy kursorze myszki pojawił się pędzelek, to znaczy, że właśnie mamy jakby umoczony pędzelek w, w danym formacie i tym wybranym wcześniej skopiowanym formatem malujemy inny fragment tekstu, czyli na przykład ciągniemy po jakimś innym akapicie i w tym momencie wszystkie właściwości akapitu tego tutaj na górze zostały również przekopiowane na akapit na dole. Co więcej, ustawienia czcionek, niekoniecznie akapitu, tylko samych czcionek również zostały przekopiowane, czyli na przykład zostały powiększony krój czcionki. Teraz sformatujemy tu trzy wybrane akapity, albo na przykład dwa w jakiś inny sposób. Wybierzmy sobie na przykład wypunktowanie, tak jak standardowe, jakie jest tutaj domyślnie ustawione. I proszę zobaczyć, że możemy też również ten, taki, takie formatowanie również przekopiować na pozostałe za pomocą malarza formatów. Czyli na przykład zaznaczamy wybrany akapit, bo to z niego będziemy tą właściwość kopiować, czyli że ten akapit ma wypunktowanie. Naciskamy przycisk malarza formatów. Możemy zrobić raz dla jednokrotnego lub klikniemy dwukrotnie, klik, klik i w tym momencie, oj, coś jeszcze nie tak, klik, klik, szybciej i w tym momencie y, możemy y, na przykład wielokrotnie używać malarza, dopóki nie wyłączymy przycisku, y, przycisk jest cały czas zaznaczony malarza formatów. Y, proszę zobaczyć, że cały czas pędzelek jest aktywny i po zaznaczeniu kolejnego fragmentu, na przykład kolejnego akapitu, cały czas nim malujemy. I w tym momencie na przykład skończyliśmy malowanie, więc jednokrotnym kliknięciem wyłączamy. I teraz już nie maluję, więc jest już wyłączony. To tutaj dla porządku jeszcze zakończymy formatowanie tekstu. Tu wrócimy do sposobu wyrównania. Jak widać, zaznaczyliśmy akapit stojąc w tym akapicie, czy zaznaczając go. Widać, że akurat te akapity są wyrównane do lewej. My przy, utworzymy tu formatowanie, wyrównanie od do, czyli wyjustowanie i proszę, tekst już jest rozciągnięty od lewego do, do prawego marginesu. Podobnie dla pozostałych dwóch. No i powoli się zbliżamy do końca. Jakaś pusta linia została niepotrzebna, skasujemy. No i tak na dobrą sprawę można powiedzieć, mamy ukończony projekt pierwszej strony naszej oferty. No to jeszcze przypatrzmy się, jak to wygląda trochę w pomniejszeniu, tak żeby widzieć całą stronę. No, wygląda już nieźle. Właściwie będziemy kończyć nasz projekt.
Możemy jak zwykle zobaczyć, upewnić się, jak to będzie wyglądało na wydruku, czyli otwieramy przycisk Microsoft Office, drukuj, podgląd wydruku. Tutaj ostatecznie sprawdzamy, jak wygląda nasz dokument, jak tekst jest podsuwany, jak wygląda przed wydrukiem. No i w tym momencie jest możliwość drukowania. A jeżeli nie drukujemy, bo będziemy chcieli zrobić to później, no to wychodzimy z podglądu wydruku i na pewno należałoby ponownie tą pracę naszą zapisać, czyli wybieramy przycisk Zapisz. Poza zapisaniem do formatu Microsoft Word, tak jak wielokrotnie to już ćwiczyliśmy, warto również sobie tekst wyeksportować do tego jakby elektronicznego papieru, do formatu P D F, czyli otwieramy przycisk Office, wybieramy Zapisz jako, tu od razu można wybrać P D F, czyli mamy już typ dokumentu P D F i no, zatwierdzamy albo poprawiamy tą zaproponowaną nazwę pliku. No, w tym wypadku ona jest taka sama jak nazwa dokumentu Word. Jeżeli wszystkie opcje nam tutaj odpowiadają, to za-, naciskamy przycisk Publikuj i zostaje zapisany do formatu P D F. Na tym kończymy tą prezentację. Dziękuję za uwagę. Zamykamy edytor tekstów Microsoft Word.